Cześć kochani, witam Was ponownie na moim kanale Beautyvtricks. Dzisiaj przychodzę do Was z recenzją podkładu Too Faced Peach Perfect w odcieniu Snow. Na Instagramie bardzo często pytaliście o ten podkład, było naprawdę wielkie boom na niego, także postanowiłam go wziąć pod lupkę i pokazać Wam wszystko, co mogę tutaj na kamerze pogadać do Was, pokazać Wam krycie, odniesienie kolorystyczne do innych, jednych z najpopularniejszych podkładów drogeryjnych. No, także bez zbędnego wstępu po prostu zacznijmy. Właśnie odpalam stronę Sephory, skąd kupiłam ten podkład. Podkład ja kupiłam za sto dwadzieścia złotych na promocji, minus dwadzieścia procent, a na stronie jest on za sto czterdzieści dziewięć złotych. Na stronie jest dostępnych dwanaście odcieni tego podkładu. Na stronie jest informacja, że podkład ma być beztłuszczowy, utrzymywać się przez czternaście godzin, kontrolować wydzielanie sebum, świetnie wyglądać na zdjęciach, nie zostawiać śladów i jest średnio kryjący. Ja mam odcień Snow i powiem Wam, że wcale on taki jasny nie jest. Ja jestem dosyć jasna, ale wiem, że są osoby o jaśniejszej karnacji niż moja i już dla tych osób ten podkład będzie troszkę za ciemny. Dla mnie jest on idealny, mógłby być odrobinkę bardziej żółciutki, ale i tak jest super, wpasowuje się świetnie w mój ton cery. Zaraz Wam pokażę go właśnie na zbliżeniu. Jedna pompka to jest właśnie tyle. Co do opakowania jest ono fajnie, bo na pewno wyciśniecie wszystko do końca. Jak widzicie, nie jest on jakiś ultra rzadki, ale nie jest też gęsty. Znam wiele rzadsze podkłady, więc to nie jest jakiś super rzadki podkład. Ma taką um, konsystencję lekkiego kremu, serum. Dobra, teraz wrzucę Wam przebitki ze swatchem tego podkładu w porównaniu do innych, takich myślę, że najpopularniejszych podkładów drogeryjnych. Na początku oczywiście prezentacja omawianego podkładu i teraz właśnie zaczynamy porównanie. Estée Lauder Double Wear w odcieniu jeden W jeden. Jest, jak widzicie, troszeczkę bardziej żółty. Następnie Bourjois Healthy Mix w odcieniu pięćdziesiąt jeden. Uwielbiany bądź znienawidzany Catrice H D Liquid Coverage. Jest to odcień Light Beige zero dziesięć. Revlon Color Stay z serii do cery mieszanej i tłustej. Jest to numer sto osiemdziesiąt.
I ostatni jest to najtańszy podkład drogeryjny, jaki mam. Jest to podkład A A Ideal Tone Foundation w odcieniu sto trzy Light Beige. I powiem Wam szczerze, to jest mój ulubiony odcień podkładu, który mi po prostu pasuje do mnie idealnie. To jest ten ton, który ja kocham. I jak widzicie, bardzo ciężko znaleźć drugi taki podkład. Jeżeli chodzi o tony, to każdy z tych podkładów ma trochę tych tonów żółtych. Najmniej ma Catrice, ale każdy z tych podkładów dobrze na mnie wygląda, dobrze się wpasowuje w moją dosyć żółtą tonację. Mam nadzieję, że trochę Wam pomogłam, szczególnie tym, którzy kupują przez internet. I no dobra, no to koniec już tego gadania, wracamy, czas na aplikację podkładu. No dobra, to zaczniemy aplikację podkładu. Żelazną zasadą, żeby podkład wyglądał pięknie na naszej skórze, jest to, żeby ona była nawilżona, oczyszczona i po prostu przygotowana pod podkład. Proste, proste. Jak to zrobić? Używać dobrych kremów dopasowanych do Was, pielęgnacji, maseczek, peelingu raz na jakiś czas, żeby się jakieś tam skórki suche nie plątały. Ja mam peeling zrobiony wczoraj, dzisiaj ją nawilżę. Przez ostatnie kilka dni testuję to serum z Estée Lauder i je nakładam kilka, dosłownie dwie kropelki na dzień i więcej na noc. Nakładam sobie jedną kropelkę tu, jedną kropelkę tu i po prostu delikatnie wsmarowuję w swoją skórę. O Jezu, o wiele lepiej. <laughs> Ja to po prostu jak nie nawilżę skóry, to jest ona jak papier. Na to nakładam krem z Clinique'a, jest to moja już druga butelka. Nakładam dwie pompki, rozgrzewam w dłoniach i aplikuję na twarz. I połączenie tych dwóch kremów, a nawet sam krem z Clinique'a, e, daje nie dość, że nawilżenie, to jeszcze bez takiego tłustego efektu, czyli podkład nie będzie się ześli- ześlizgiwał z tego. E, no i jest delikatnie to wszystko takie klejące, więc fajnie się podkład do tego przykleja. Czyli macie fajną bazę pod podkład, nie używając typowej na przykład bazy, która może sprawić, że skóra wasza będzie na przykład ciężka. Wklepuję delikatnie produkt. Pamiętajcie, żeby nawilżać tutaj na skrzydełkach nosa skórę, ponieważ tutaj często właśnie gromadzą się takie suche skórki i nie wygląda to estetycznie, jak się podkład tam zbierze. Przez ostatnich kilka dni testuję też krem z Organika pod oczy. Małą ilość delikatnie wmasowuję pod oczy. Jest to krem taki energetyzujący, wiecie, taki zapobiegający szarzeniu skóry, taki rozświetlający. Nie ma ograniczeń wiekowych, <laughs> także mogę go stosować śmiało pod swoje oczy. Nie jest to żaden produkt przeciwzmarszczkowy, po prostu taki rozświetlający, nawilżający pod oczy. Bo jak wiecie, skóra pod oczami jest inna niż skóra na całej twarzy, więc do tej strefy inną pielęgnację dobieramy.
Jak już się wszystko wchłonie, to zaczynamy nakładać korektor, żeby zakryć niedoskonałości, bo wiecie, podkład nie zakryje wszystkiego. Wczoraj w paczce dostałam korektor z Makeup Revolution w takim odcieniu i dzisiaj go sobie nałożę na jakieś tam niedoskonałości większe, żeby to tak mniej więcej przynajmniej zakryć, żeby podkład sobie z tym mógł poradzić. Bo tak jak czytałam, wiecie, podkład ma średnie krycie, czyli niekoniecznie poradzi sobie z moimi przebarwieniami, które zostały mi po moim cudownym trendziku. <laughs> Ten korektor jest troszeczkę ciemny, widzę, że ciemnieje, więc nie nakładam go pod oczy, żeby sobie ciemnych plam nie zrobić. Pod oczy nałożymy co innego. No i co? I w końcu nakładamy podkład. Ja nakładam tego podkładu tak średnio dwie i pół pompki. Ciach. Mam nadzieję, że tyle też mi wystarczy tym razem. Po prostu rozkładam go sobie po twarzy, na policzkach, na żuchwie, na nosie, na czole kilka kropek. Rozsmarowuję. Biorę swoją Blended i będę nią blendować podkład. Patrzcie, jak ładnie wpasowuje się w kolor mojej skóry. Dam mu czas, żeby trochę zastygł i zaraz do Was wrócę. Dobra, wracam po trzech minutach i zanim ocenię podkład, od razu Wam powiem, że ja mam cerę między suchą a problematyczną. Przetłuszcza mi się tylko w tym miejscu i to też nie zawsze. Także osoby, które mają tłustą cerę, muszą ten podkład naprawdę na sobie przetestować albo obejrzeć inny film z testem tylko podkładu. Ponieważ odczucia osoby z cerą tłustą mogą się różnić od moich odczuć, no ze względu na to, że skóra tłusta po prostu wydziela więcej sebum. Na mojej skórze ten podkład zmatowił się, ja tutaj nie nakładam żadnego pudru ani nic. Wygląda to dosyć fajnie, jest, krycie jest średnie, jak widzicie, tutaj jeszcze widać moją plamę, tu jedną i tutaj lekko widać drugą. Pod oczy nakładam teraz korektor z Catrice. Jest to numer dziesięć. Nakładam ten korektor tutaj w strefie pod oczami, w takie jakieś ala trójkąciki. Od razu Wam jeszcze powiem, że ten podkład nie jest zastygający, typowy na przykład tak jak e, Smashbox czy Estée Lauder. Nie zastyga na taki, nie ściąga tak skóry, ale taki jest na wpół zastygający. Jest lekko taki e, kremowy, jak się skóry dotyka, ale czuć też takie delikatne, delikatne, bardzo delikatne ściągnięcie na przykład tutaj przy czole, czy tutaj, gdzie mam takie bardziej suche miejsca. Dobra, mam nadzieję, że się wszystko ładnie razem połączy.
No i dobra, tak wygląda podkład bez przypudrowania. Widzicie, że tutaj na kościach policzkowych delikatnie się błyszczy, bardzo delikatnie, ale ogólnie jest taki matowo-satynowy, bardziej matowy. Pod oczy używam pudru z N Y X-a, jest to zero dwa bananowy, prasowany, a na twarzy przetestuję sobie mój wczorajszy nabytek, jest to Make Up Forever, też taki żółciutki puder i też numer zero dwa. Ja ogólnie mam do pudrów dwa pędzle, jeden mam taki mniejszy do nakładania pod oczy, a drugi mam na całą twarz. Nie wiem, czy ktoś z Was też tak używa, dajcie mi znać w komentarzach, czy też tak robicie, czy nie. Nakładam sobie N Y X-a pod oczy. Ja ten H D miałam już w formie sypkiej, transparentnego pudru. Zobaczymy, jak ten się sprawuje. Teraz z tej samej kolekcji dołożę bronzer Sweetie Pie, który ma być matowy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, bo na razie wygląda tutaj, jakby miał się mega błyszczeć. Ładny kolor ma skubany. Naprawdę. Podoba mi się. No dobra, ja idę wykończyć ten makijaż na Instagramie paletką właśnie też z tej kolekcji, więc jeżeli jesteście zainteresowani, jak wykonam ten makijaż, to zapraszam na mojego Instagrama. Link macie w opisie. Po zrobieniu makijażu znikam na chwilę i będę Wam się pokazywać co kilka godzin. Zobaczymy, jak to cudo będzie się trzymać na buzi. Dobra, ja już podkład mam przynajmniej z godzinę dłużej na twarzy. Wygląda naprawdę przepięknie, trochę mnie tutaj prześwietla. Zaraz przybliżę Was. Tu możecie zobaczyć podkład z bliska, jak wygląda. Tu widzę, że mi się trochę w zmarszczce, zmarszczce zebrał, ale to chyba dlatego, że po prostu nie przypudrowałam go od razu, zostawiłam go trochę, żeby zastygł. I na razie trzyma się pięknie. Dobra, ja wracam do Was wieczorem, teraz coś porobię, jakieś zdjęcia, poedytuję filmy. Nic nadzwyczajnego i pokażę Wam, jak po ośmiu godzinach ten podkład będzie się na mnie trzymał. No i nie zapomnijcie wbić do mnie na Instagram, żeby zobaczyć tutorial tego makijażu. Link w opisie. Witam po przerwie. Trochę się zagapiłam i ten podkład łącznie czasowo zamiast osiem godzin mam dziewięć i pół. Teraz miałam tyle rzeczy do roboty, że po prostu jakoś tak czas mi szybko popłynął. Chcę Wam zrobić update, jak ten podkład się na mojej skórze utrzymuje. Zobaczcie.
Jak wygląda. Pomadki nie poprawiałam, trochę mi się pozmywała. Rzęsy zdjęłam, no bo siedziałam, uczyłam się trochę, byłam w kuchni, wiecie jak jest. Po prostu już, żeby nie zmywać samych oczu, to zostawiłam tak jak jest, ale rzęsy zdjęłam, bo już mi przeszkadzały. Mm, trochę leżałam, trochę siedziałam, się uczyłam, byłam też na chwilę na podwórku, trochę padało, też taka mrzawka, więc wiecie, tak troszeczkę, żeby nie miał za łatwo ten podkład, ale i tak trzyma się naprawdę bardzo fajnie. Z tego co widzę, tutaj w podglądzie to wygląda tak gładziutko, ale tak, tutaj trochę przy ustach, na tej zmarszczce mojej, nie wiem czy to będzie widać, przybliżmy to, tutaj na tej zmarszczce mi się trochę zebrał i tu przy nosie mi się trochę zebrał. No tak to w sumie wygląda całkiem spoko. Dobra, teraz będziecie słyszeć trochę hałasów, bo u mnie domownicy już są, ale nie zwracajcie na to uwagi. Powiem Wam tylko tyle, że podkład jest super na co dzień, na wyjścia chyba niekoniecznie, ale na co dzień jest naprawdę fajny. Jeżeli chodzi o krycie, to może być ono od takiego lekko średniego do średniego, nawet trochę bardziej, jak kolektora się więcej da. Tutaj się zaczynam troszeczkę też świecić, a podkład miał być matowy przez czternaście godzin. Ale ja, mi to nie przeszkadza totalnie, ja bym się wręcz mogła jeszcze trochę bardziej wyświecać, bo, bo ja to lubię, ja uważam, że to wtedy daje taki naturalny look pomalowanej buzi. No i cóż, obejrzyjcie sobie jeszcze raz ten podkład. No i co, mam nadzieję, że Wam się ta recenzja podobała. Ja ogólnie oceniam podkład tak siedem i pół na dziesięć. Tak bym mu dała, siedem i pół. Naprawdę fajnie się zachowuje i przede wszystkim mam wielki komfort noszenia tego podkładu. Jest po prostu jak kremik, prawie w ogóle go nie czuć. No, chyba mam nadzieję, że powiedziałam wszystko. Jak nie, to zerknijcie jeszcze do opisu, może tam coś jeszcze dodam. I to by było na tyle. Mam nadzieję, że Wy też macie jakąś opinię o tym podkładzie. Jeżeli ktoś go już używał, to nie zapomnijcie mi napisać na dole, co o nim sądzicie. No i zajrzyjcie jeszcze do opisu, bo jeżeli czegoś tu nie powiedziałam w podsumowaniu, to na pewno zawarłam to na dole w opisie. No i oczywiście wbijajcie na Instagram. No, to by było na tyle. Dzięki bardzo, że mnie oglądaliście i do następnego filmu. Pa!